Nie możesz wejść do mieszkania, gdy policja macie na widoku. O, dzięki.
Bo wtedy to ci mówię, no zresztą czułeś, że... Coś ty zrobił?
<laughs>
Ty chamie, ty prostaku.
Ty mi podjechałeś? Co to tu wleciało? 4 na 4. <laughs> Jezu, co zrobił? Jak ukradniesz to autko bez zabijania tych ludzi, to nie będzie nas policja ścigała.
Ej, a poczekaj, a zatrzymaj się tak, żeby ten, on nie mógł odjechać. Ja go po prostu wywalę ich z samochodu i wiesz. Będziemy razem siedzieć. O! No Łukasz!
Sorki, sorki, nie mogłem, nie mogłem.